Przechodzimy do tematu, który poprosiła mnie jedna z osób, jak to było te pierwsze dni po wyjściu ze szpitala. Dobra, ja powiem tak, może zaczniemy od tego, czemu się znalazłem w szpitalu. Ja znalazłem się w szpitalu dlatego, bo właśnie, bo przestałem pić. I nie dałem rady pić, nie dałem rady pić. I, i z tego powodu przestałem pić. Ponieważ nie dałem rady tego w siebie wlać. Nie dałem rady. Nie wiem, czy jest to możliwe, widocznie jest. Nie wiem, jak to inni ludzie robią i mi się, mi się nagle coś się stało, że się zesrało i przestałem i nie dałem rady pić. Więc przestałem pić, bo nie mogłem pić. I dobę byłem w domu. Minęła doba, może nawet nie cała, dostałem ogromnej gorączki. Organizm strasznie był wyczerpany. Nie dość, że brakiem alkoholu, to jeszcze oczywiście yy, wypłukane wszystkie te cenne jakieś tam witaminy i związki w organizmie. Więc dostałem ogromnej gorączki, czterdzieści jeden czy czterdzieści stopni. Oczywiście upierałem się, kurwa upierałem, ja tam się memłałem już. Memłałem, że ja nie chcę karetki, no karetkę mama wezwała, zabrała mnie pogotowie. Praktycznie to tak się dziwnie stało, że jak wyszedłem ze szpitala, to po prostu jakby nie było w moim życiu alkoholu w ogóle. No tak poczułem się, że po prostu on jest mi do niczego niepotrzebny. W ogóle nie mam żadnego parcia na alkohol, żadnego parcia nie miałem na alkohol, żadnego. Nie wiem, czy to spowodowane było strachem, czy to spowodowane było yy, wyczerpaniem organizmu, czy może tak jak mówiłem, być może jednak ta ręka Boga gdzieś tam
Powiem ci jedno. Publiczny wojewódzki szpital zespolony. A, to rachunek.
A,
No, wysłali mi rachunek. Chuj w dupę.
coś ty.
Ja, ja nie prosiłem nikogo, żeby ktoś mi kurwa...
Ale to za ten S O R? Za ten S O R ci wysłali?
Nie, wezwanie do zapłaty.
Ale za S O R pewnie.
Sorry, no. Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej Wojewódzki Szpital Zespolony imienia tam bla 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 bla.
A dużo, a dużo taka przyjemność kosztuje?
Kurwa, trochę mi kosztowało. Kosztuje mnie trochę, ale ja tego nie mam zamiaru płacić. No. Chuj im w dupę.
Ściągną ci z konta.
No właśnie. <laughs> Jeszcze tym bardziej, jak teraz mam.
Ale ci, ale ci ściągną z odsetkami, nie wiem, czy wiesz.
No,
Mm.
to co ja mam zrobić? Ja teraz nie mam takich pieniędzy, żeby dla nich płacić, kurwa. Niech oni się jebią. Poza tym, kurwa, ja nie prosiłem nikogo, zaraz się zdenerwuję z tymi pierdolonymi kopertami.
No już.
Niech się jebią te koperty. Ja ich nie prosiłem, żeby mnie ściągali. Na S O R.
Mm. Życie ci uratowali.
A tam jebać się tam. Sam bym się uratował. A tu mamy kolejne koperty, ale mnie wkurwiają, tak patrzę. Dobra, wyjąłem. Zaraz ci przeczytam wszystko.
Zaraz przeczytam wszystko. Oczywiście Sąd Rejonowy w Białymstoku. Tam wydział X i trzy kreski to trzynasty Wydział Karny, Mickiewicza, Białystok, telefon i tak dalej, data tego, termin dwudziestego drugiego maja o godzinie dwunastej, sala mm, dwunasta, o dwunastej czterdzieści, sala dwunasta w budynku Sądu Rejonowego w Białymstoku przy ulicy Mickiewicza sto trzy odbędzie się rozprawa w sprawie własnej. Stawiennictwo osobiste nieobowiązkowe.
O.
Jest napisane stawiennictwo osobiste nieobowiązkowe, czy ja tam dupy nawet nie, nie ruszę.
Mhm.
Ja chuja mam tu jechać.
Mhm. Mhm.
Po prostu dadzą mi wyrok i chuj.
Narysowała.
Niech się jebią na ryj, kurwa. A to co ja, to co ja, kurwa, nie muszę tam iść w tego wniosek.
No jak piszesz, no jak piszesz, że nieobowiązkowe, to nie, na pewno.
Po chuj mam to iść. No.
No.
No. I tak twój Jaruś się nie, nie, po prostu nie podda się. Nie podda się twój Jaruś nikomu. Niech se piszą, kurwa, no jak chcą. Zgłaszać się z tego wniosek, z czego wyczytałem, nie muszę iść na rozprawę. Nie dostanę pewnie wyrok, kurwa, ten, który, o który zabiegała pani prokurator. Dostałem przecież pismo, że połowę zarzutów mi, jak to się mówi, ujęli.
Tak, tak, tak.
Czyli odrzucili?
No. No. Bo nie ma, no nie ma świadków, nie ma podstaw.
Także wiesz, luzaczek.
Ile ja, kurwa, kilometrów przechodziłem codziennie rano. Sumując to oczywiście, nie, że codziennie rano kilometry robiłem. Chociaż też robiłem, fakt. Z myślą, żeby właśnie dostać jakąś pomoc od Boga, od, no od Boga, no od kogo. I jednocześnie zdajesz sobie sprawę, że, że, że musisz pić, a nie masz pomocy, żeby przestać pić. To jest straszne, to jest najgorsze, co może być w, w życiu człowieka. To jest najgorsze. Zdawać sobie sprawę z tego, że nie może nikt ci pomóc. Ani rodzina, ani matka, podejrzewam, ani brat, ani siostra. Nikt ci nie może pomóc. Tylko jakaś siła wyższa. I to się stało. I ja do tej pory, powiem wam szczerze, nie wiem, dlaczego przestałem pić. Po prostu przestałem pić.
Praktycznie to tak się dziwnie stało, że jak wyszedłem ze szpitala, to po prostu jakby nie było w moim życiu alkoholu w ogóle. No tak było w moim życiu alkoholu, alkoholu w ogóle. Tak było w moim życiu alkoholu, alkoholu w ogóle. Tak było w moim życiu alkoholu, alkoholu.
Mniej szkodzi mi mm, wódka. Mniej.
No tak.
No, tylko kolorowa musi być. Nie czysta. No czysta u mnie stoi dalej w domu. A jej nie ruszyłem. No, natomiast szkodzi mi piwo. I to już wiem o tym. Piwo mi szkodzi, bo dzisiaj zrobiłem dwa łyki piwa.
No.
Słuchaj, z rana.
Zrobiłem dwa łyki piwa i się, i brzuch mi się rozbolał. Więc to nie jest dobre. Natomiast jak wypiję wódkę, jakąś kolorową, no akurat jeżynową miałem teraz. To, to fajnie, to fajnie, fajnie wchodzi, jest wszystko okej. Mogę z chęcią, mogę iść zaraz za godzinę do, na obiad. Nie wiem czemu, ale tak jest. No. Mogę to normalnie zjarać szluga. Mm. No, no i wiadomo, no, jak tak jak powiedziałem, na obiad iść, czyli apetyt mam.